Jak ty widzisz to, co powiedział Arek Wrzosek, bo on oceniał, że Errol Zimmerman wygra, bo jest za silny dla ciebie.
Mariusz ma wszystko, żeby wygrać, ale Mariusz też może...
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam was serdecznie i witam Artura Szpilkę. Cześć Artur.
Witam, dzień dobry.
Artur, wracasz po roku przerwy od przegranej z Arkadiuszem Wrzoskiem. Wracasz na gali K S W w Gliwicach, zmierzysz się z Errolem Zimmermanem. No Holender buńczucznie zapowiadał, że cię znokautuje.
No tak, ale wie pan, panie Andrzeju, ja już jestem za dużo w tym sporcie. Sam miałem różnego rodzaju słowa. Mógłbym też odgrażać się, to co nie będzie. Na pewno pewnie walka skończy się przez nokaut, bo raczej ciężko sobie wyobrazić przy dwóch stylach, żeby bardziej chodzi nawet nie o to, że on powiedział, że mnie znokautuje, tylko że znokautuje szybciej niż Arek Wrzosek z Arkiem, z Arkiem Wrzoskiem.
Dokładnie, tak.
A wyszło jak wyszło. Nawet nie chcę tego komentować, w sensie tego, co on mówi. No niech sobie gada, to chce od pierwszej sekundy przekona się, że to wszystko tak naprawdę ma się nijak do tego, co mówił.
No bo on to, co on mówił, no ty stary Szpilka, to by odpowiedział jakoś ostro, no, no ale ty odpowiedziałeś mu spokojnie, jedziemy śmieszny gościu.
No tak, ale też się zastanawiałem, bo przez chwilę też mi zagrzałem się. Też się zag... tak, te, też, tak, też się zagrzałem na początku, ale sobie myślę, co mi to da, że ja się będę tym emocjonował. No nic, już to przeżywałem. A no i tyle, no najważniejsza będzie fi, fi dwudziestego szóstego, a dzisiaj cokolwiek bym tu nie powiedział do pana, będzie później trzeba się przez to rozliczyć z ludźmi, jeżeli coś wyjdzie nie tak.
No właśnie, ale jak ty widzisz to, co powiedział Arek Wrzosek, bo on oceniał, że Errol Zimmerman wygra, bo jest za silny dla ciebie. No i te, te słowa takie chyba, przypuszczam, że cię uwodły, że znokautuje cię szybciej niż...
Nie no, Arek, nie, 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 Arek zawsze, a nie, to akurat było takie, no, że, że znokautuje szybciej, to, to, to się założyli, no dziwne, ale on, Arek powiedział, że nie znokautuje szybciej, a on powiedział, że znokautuje, mało ważne.
Tak?
Arek jest jego kolegą, on był w walka narożniku na walce ze mną, więc to, to, to tak jakby Michał Materla walczył czy coś i ja bym powiedział, to, to samo bym mówił, więc nie, nie ma w ogóle gadania. E, słuchaj, e, panie Andrzeju, na pewno e, Arek z nim trochę sparował, więc też wie, z tego co pamiętam jeszcze przed tym, zanim my w ogóle mieliśmy walczyć, zanim ja z Arkiem miałem walczyć, on zawsze mówił, że Zimmerman mocno bił, że był takim koniem, więc na pewno, na pewno coś w tym trochę jest, no ale Arek też sparował ze mną, więc on też pamięta, więc, więc no zobaczymy, na pewno co da mi odgrażanie się tutaj, tak. Nic, kompletnie nic, wręcz przeciwnie. Jak coś powiem, a nie wyjdzie to od pierwszej rundy, no to się zaczynają takie gdzieś prezy.
No dokładnie, dokładnie.
A ja skupiam się na ciężkiego Zimmermana, który widziałem schód, jak byliśmy na tych, na nagrywkach, Powiem panu, że waży sto siedem kilo, sto osiem kilo, on ważył sto piętnaście na walce ostatniej, czyli jest różnica, tak? Widzę, aż w szoku byłem, mówię, kurde, ile ty ważysz? On mówi sto siedem, sto osiem, także naprawdę jest, no, taki szczupły, widać, że sobie wziął do serca. Zawsze każdy, kto walczy ze mną, gdzieś, to, gdzieś tą walkę zawsze sobie biorą do serca, zauważył pan?
Tak, on trenował w Dubaju, no mu twierdził, że dwa, trzy razy dziennie, że ten schudł dwadzieścia kilo, może trochę przesadził, ale rzeczywiście szczupły.
Nie, szczupły jest, naprawdę szczupły, jest szczupły, jest dobrze, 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 no widać, że jest w formie.
Tak.
Ale tak jak mówię, e, ja też jestem w formie.
Właśnie, on silnie bije. To to i Wrzosek wie, i ty też wiesz. I jak myślisz, gdzie będzie klucz do zwycięstwa?
No, zostawię to dla siebie, ale, ale oczywiście mamy na to plan. Razem z Agbim Zanzorem przygotowujemy tutaj e, cały czas się do tej walki. Ja na pewno uważam, że ruchliwość, ta nieszablonowość, którą mam, też będzie właśnie kluczem do tego i ta ruchliwość, zmiana tempa, bubu, bubu. No i zobaczymy, może e, na pewno nie zobaczycie supermenów ani żadnych takich rzeczy, ale może zobaczycie jakieś próby obalenia, obalenia i kontrolę.
Zakładamy, że wygrasz, tego ci życzymy, trzymamy się tego. A co potem? Rewanż z Wrzoskiem, czy nie wybiegasz tak daleko?
Na razie, na razie nie wybiegam tak daleko, na razie skupiam się na Errorze, także panie Andrzeju, nie usłyszycie co potem, byleby zdrowie było, bo ja to zawsze powtarzam już po tych jedenastu operacjach, że chyba to jest najważniejsze, żeby wejść po walce i było zdrowie.
No a jak ze zdrowiem? Widziałem cię teraz przed chwilą właśnie w ostatnim sparingu, no prezentowałeś się znakomicie.
Nie no, zdrowie mówię, odpukać dobrze, cieszę się, bo to jest ostatni sparring, więc raczej nie powinno się nic wydarzyć, chyba jakiś nieszczęśliwy wypadek, także z tego się bardzo cieszę. No i co? Jedziemy dalej, robimy swoje.
Główny, no tam będzie trochę ciekawych walk oprócz twojej z Zimmermanem. Jak obstawiasz wynik w walce Pudziana z Hallem?
No, no zobaczymy, no ja mówię, Mariusz, Mariusz ma wszystko, żeby wygrać, ale Mariusz też może, pytanie, ile zostało Mariusza w Mariuszu? Ostatnie dwie walki przegrane, prawda, z tego co pamiętam. I jedną była ze mną też. Kurczę, co u niego zostało? Ja mu trzymam, ja za niego trzymam kciuki, no wiesz, no Polak, Mariusz też e, trzymam za niego kciuki, ale wchodzi do, za niego młody zawodnik, gdzie młody w sensie jak na Mariusza, e, kawał silnego skurczybyka. Kurczę, no naprawdę nie mam tak, nie mam jakiegoś zdania. Na pewno Mariusz jest tym dłużej, ale pytanie, czy to też nie będzie na jego, na jego szkodę. No, wchodzi młody chłop, który chce wygrać, wie, że walką z Pudzianem może się pokazać, do tego ma w głowie, że on przegrał dwie ostatnie walki, ale Mariusz już też trochę w życiu przetrenował, zrobił, gdzieś obalić, skontrolować, to już wszystko w rękach Mariusza.
A główna walka wieczoru o mistrzostwo K S W Grzebyk Bartosiński. Czy masz w tej walce faworytów?
Mam, oczywiście, myślę, że to będzie Bartosiński, aczkolwiek no, Grzebyk też potrafi walczyć, to jest kurczę, no pokazał już nieraz, ale myślę, że Bartos też po walce Z Mamedem e, na pewno gdzieś go to troszeczkę osłabiło mentalnie, no bo to jest, wiesz, jednak porażka, ale myślę, że też będzie chciał pokazać, że, że kurde, no, że idzie dalej po pas. Wiadomo, że Mamed jest fenomenem, to jest legenda, to jest w ogóle no, wirtuoz tego sportu, ale, no, ale myślę, że jeżeli myśli Bartos dalej o jakichś poważnych tam walkach, no to musi wygrać z Grzebykiem, ale Grzebyk tak samo e, musi wygrać z Bartosińskim, co nie? Więc kurczę, no też ciekawa walka. Ja wam powiem szczerze, że najbardziej czekam na tą walkę.
No właśnie, a jak tam w związku z przygotowaniami do tej gali, do walki, e, trenowałeś tenis czy nie?
Mokre co?
Bo ja ci powiem, że ja wziąłem trenera i poprawiłem się, no i te, te, przygotuj się na ciężki bój, jak się spotkamy.
No to panie Andrzeju, po walce jestem do tego. Nie trenuję, Od, odstawiłem tenisa całkowicie, także kolejna, kolejny raz będziemy grali gdzieś po, po walce, ale odstawiłem całkowicie, bo no nie ma możliwości, to jest zupełnie inny sport, inne przeciążenia na nogi, na wszystko. Ja później wracałem zmęczony, a ja nie potrafię grać, żeby sobie podbijać, tylko zawsze jest to rywalizacja, więc e, musiałem z czegoś zrezygnować.
No ale chyba nie zrezygnowałeś z głodówek. Głodówki nadal raz w tygodniu robisz?
Robiłem półtorej roku, dwie ostatnie głodówki, ostatnie dwa weekendy odpuściłem, dlatego że schodziła mi za bardzo waga i sobie tak myślę, kurczę, żeby też nie za ten, bo to jednak traciłem trzy kilo na takiej głodówce, zanim wracałem i te trzy ostatnie niedziele już sobie dałem taki spokój, sobie odpoczywam, jem, ale też nie nażeram się, tylko spokojnie sobie jem, ale półtorej roku trzymałem cały czas.
Słuchaj, Przemek Saleta zdradził mi, że był na takim specjalnym obozie, gdzie były głodówki i głodował przez dziewięćdziesiąt godzin.
No, ale to, ale to nie, nie wiem, panie Andrzeju, czy myślę, że bym dał, jakbym miał, to wiem, że na pewno jest to, ja tak głodowałem trzy dni najwięcej i głodowałbym dłużej, bo się już nie czułem głodny po tym, tylko przy, zacząłem czytać wtedy, że ja miałem walkę jakoś, to było jakoś przed walką i że kurczę, później wychodzenie z tej głodówki, ale coś po, po walce, żeby od, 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 od cały organizm gdzieś tam się, wie pan, wszystko się potrawiło, co tam zalega.
Wyobrażasz to sobie? Dałbyś radę?
Myślę, że, że, że to zrobię.
Słuchaj, odszedłeś od boksu, bo teraz jest M M A, ale chyba śledzisz, co się dzieje. No, zapowiada się walka no, ludzi, których dobrze znasz, Diablo Włodarczyka z, z Balskim.
Adaś Balski, trzymam kciuki, Adaś, ba Adaś Balski, nie no, dla mnie, dla mnie Balski jest faworytem w każdym calu, nie dlatego, że nawet nie mam sympatii do drugiego oso- drugiej osoby, tylko po prostu dlatego, że jest młodszy, dlatego, że e, Adaś cały czas się porusza, dlatego, że tak mi się wydaje, że w jego przeciwnika już nie ma zęba tego do sportu.
Kto, jak ty? Tak?
Tak mi się wydaje, ale to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. To oczywiście to jest boks, wszystko może się zmienić, ale uważam, że Adaś jest faworytem, uważam, że um, chyba walczą w Kaliszu, z tego co wiem, no to u siebie Adaś walczy w mieście, a
Tak.
Jest to dla niego dla wielka szansa, tak? Dla Adasia, żeby wygrać i z, chyba walczą o pas, tak? Jak się nie mylę.
No tak, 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 tak.
No, pas interim czy jakoś tak, ten, ten W B, no ale to wie pan, no ale to jest pas.
No, tak, no jakieś wicemistrzostwo. Tak.
Więc ten pas od razu y, któregoś z tych zawodników daje do walki o, o Mistrzostwo Świata, więc to jest duża szansa dla takiego chłopaka. No i ja trzymam kciuki za Adasia, bez, bezapelacyjnie.
A oglądałeś ostatnio walkę Mejny z Wachem?
Właśnie kurczę nie, ale słyszałem, że dobra walka była, ale nie oglądałem. W sensie słyszałem, że taka, że chyba jeden leżał, drugi, tak? Czy jakoś, czy...
Nie, no to, to tam żaden nie leżał, ale tam miał taki moment e, Mejna, że dostał lufę i ugięły mu się nogi.
Aha. Wie pan, ja powiem panu, ja powiem panu tak, wszystkim się wydaje, że Mariusz Wach jest stary, że coś, że Mariusz Wach jest bardzo niewygodny. Mariusz Wach boksuje bardzo bezpiecznie dla siebie i on w każdej walce daje z siebie e, dużo więcej niż w sparingach. No, czy w każdej, no, poza tym Anglikiem, z którym walczył, tym Mańkutem, co go tam uszczelił, ale Mariusz jest bardzo niewygodny do boksowania, dlatego zdziwiłem się na przykład, że Kacper wziął e, jego nawa na przeciwnika, nie?
Tak. Tak. No tak, ale no, no wygrał i tam mówi się ewentualnie, no promotor Karzyszka w spotkaniu Mejny z Różańskim, no to
Też fajna walka, dwóch bijoków, nie?
tak,
Dwóch bijoków, którzy się tam biją, no ciekawe. Mi się wydaje, że z punktu biznesowego ani nie będzie to pasowało Wasylowi, ani... No, pytanie, co byłoby w stawce tego pojedynku, bo to też jest ważne, wiadomo, ale kto by to organizował, pewnie znając Różańskiego, no to ma za sobą Fibraina, Rafała chyba, który gdzieś by to chciał tam zorganizować.
tak, tak.
Ciężko mi powiedzieć, na pewno jeżeli ma, ale po co mają się znowu tych Polaków rozbijać? Zamiast kurde, niech sobie jeżdżą, boksują gdzieś indziej. Nie, ale to już nie moje. Ja mówię, nie żyję tym, kibicuję bardzo Cieślakowi, Gardzielikowi, Jankowi, tych chłopakom, no, a reszta to mnie tam nie, nie bawi.
Jasne, a my teraz żyjemy twoją walkę z Zimmermanem. Artur, trzymaj się i wygrywasz to.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, zapraszam, dwudziestego szóstego kwietnia.